Pokój i dobro, szczęść Boże. Chcę Wam dzisiaj coś powiedzieć bardzo ważnego, a jest to związane z osobą księdza Piotra Pawlukiewicza. Dzisiaj trzecia rocznica jego śmierci. Coś we mnie pękło. Dlaczego? Zapraszam na kolejne nietypowe słowo. Szczęść Boże. Krótko po jego śmierci pojawiło się wiele komentarzy mówiących o jego niezwykłości. Na czym polegała ta jego niezwykłość? Na głoszeniu, na retoryce, na tym wszystkim, że pociągał za sobą ludzi? W jednym z ostatnich wywiadów powiedział, bo w tym wszystkim chodzi o Chrystusa. Czy ksiądz Piotr był święty? Nie, on do świętości zmierzał, bo jak sam prosił nas i także prosi dzisiaj, dopóki jeszcze Kościół oficjalnie nie uzna go błogosławionym świętym, tym, który jest w łączności z całą rzeszą świętych, mówił: proszę was, gdy umrę, módlcie się za mnie. Ja dzisiaj Ciebie zapraszam na koronkę do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze o godzinie 20 na tym kanale. I jednocześnie zapraszam Cię na kilka myśli, które naprawdę mnie mocno dotknęły w ciągu tego ostatniego roku, to doświadczenie bliskości Jego. I staje przed nami dzisiejsza Ewangelia, kiedy Jezus podnosi człowieka. A co mówi do nas ksiądz Piotr? Nie musisz być super. To Pan Bóg często wybiera nieporadnych i za ich pośrednictwem czyni wielkie rzeczy.
Nie musisz być supermanem, nie musisz udawać, że jesteś kimś, kim tak naprawdę nie jesteś. Pozwól dźwignąć się Jezusowi, pozwól Jezusowi się poprowadzić do sadzawki, abyś doznał uzdrowienia. Bo zobaczcie, znowu ksiądz Piotr, jeśli będziemy kogoś grać, nie spotkamy się z Bogiem, a religia będzie dla nas nudna, pusta i jakaś taka papierowa. Wiele mówi się o Kościele, że przeżywa kryzys. To nie Kościół jako Bóg, jako ten, który jest mistycznym ciałem Chrystusa, przeżywa kryzys. To ja i ty przeżywamy kryzys. Co trzeba więc zrobić? Wstać, wstań, albo będziesz świętym, albo będziesz nikim. Musisz wstać. W jaki sposób? Znowu ksiądz Piotr, jedź na rekolekcje, idź pogadaj z księdzem, wyspowiadaj się z całego życia, bo być może nosisz krzywdę, którą ktoś ci kiedyś wyrządził, albo ty sam komuś wyrządziłeś. Może tym kimś jesteś ty sam sobie wyrządzasz krzywdę, że nie dajesz sobie szansy, bo dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Rzeczywiście ostatni rok dla mnie osobiście jest takim świadectwem, gdzie mogę powiedzieć, że poznałem go i poznaję go bardzo mocno, także przez osoby, które go doskonale znały, które były na pewnym etapie jego życia, ale mimo trudności, które także on miał w swoim życiu, jak to ktoś powiedział, wybrał Jezusa. Samotność i choroba go nie pokonały, bo na końcu zwyciężył Jezus Chrystus. W książce, w wywiadzie właśnie te słowa też padły księdza Piotra, bo w tym wszystkim chodzi o Chrystusa. Dlatego to wszystko mnie tak urzekło i urzeka. To ci chcę powiedzieć. Coś we mnie pękło, między innymi za sprawą księdza Piotra Pawlukiewicza. Nie był on święty tu na ziemi, ale głęboko wierzę w to, że jest już w niebie, chociaż czekamy na oficjalne potwierdzenie tego. Nie był on też bezgrzeszny, bo każdy z nas, tak jak on był człowiekiem, jest człowiekiem i też popełniał grzechy. Więc pozwól Bogu poprowadzić się, połowa Wielkiego Postu, do oczyszczenia, do sadzawki, do sakramentu pokuty, do Komunii Świętej. Pozwól się Bogu chwycić, być łańcuchem koronki, nie tylko tej koronki jako różańca, ale koronki do Bożego Miłosierdzia, którą tak ukochał. Księże Piotrze, dziękuję Ci za to, że także mi pozwoliłeś na nowo odkryć piękno koronki do Bożego Miłosierdzia. Z Bogiem, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.